Witajcie. Dzisiaj tak krótko. Zwracam się do Was o poradę w sprawie opon. Tak, tutaj mamy Osehę. Te opony u nas trzeci rok na tym ciągniku. O, jeszcze bardzo dobry bieżnik. Dobre 4 cm jest, tak żeby wytrzymały. Za to są niesamowicie spękane, no i nie ma powietrza. Ale tutaj jest tak. Tu jest pęknięcie. Tu jest pęknięcie. Tu jest pęknięcie. Tu jest pęknięcie. Druga z tamtej strony jeszcze na powietrzu, ale tak samo spękana. Może trochę mniej. Ale no jest. I teraz powiedzcie mi, co tu dobrego kupić? Dobrego. Dobrego to człowiek by wiedział, co kupić. Michelina. Tylko co kupić, żeby takiego w miarę budżetowego, żeby to pochodziło. No i nie popękały po 3 latach. Czy jakieś Linglongi, czy tutaj nam w sklepie Ascenso polecają. Sam nie wiem, no, rozważamy naprawdę wszystko, nawet zakup opon używanych. No tutaj no naprzód przydałyby się akurat jakieś no nowe opony, bo tutaj przy siewie kukurydzy to na 250 z przodu zazwyczaj wisi, to one dostają, nie ukrywam, że one tutaj na pusto jeżdżą. Dobra, dajcie znać w komentarzu, co byście polecali. Dzięki, cześć.